Wychodzi na to, że się szaman pojawi. Choć się wydawało, że nie, bo się przestrzeń przeładowała i livestream się nie chciał załadować do szamanowego komputera. Ach, to już nieaktualne. Te krokusy, te też. No dobra. Jeszcze resztka została, ale padają powoli. Szaman zaczyna drugi etap, więc tych aktywacji dzisiaj sporo musiał wykonać, ale mu jeszcze zostało 12. Jeszcze 4 i jeszcze 1, no to w sumie sporo, ale 28 już się udało zrobić. Ale późno zaczął. No i tak jest, bo ktoś to musi zrobić siłą rzeczy, żeby inni mieli lżej, ale powiem tak, moi mili, w zasadzie taki podstawowy, tak jak wczoraj mówiłem, powtórzę to tylko, okres aktywacji tych pierwotnych kodów źródła się zakończył. Ci, którzy oczywiście do tego przystąpili. No i powiem tak, jeśli chcecie przejść do następnego etapu, to oczywiście jest wasza decyzja, ale ponieważ się tu okazało, że to nie są przelewki, ta praktyka, ona jest bardzo mocna i powiem szczerze, że oczywiście to nie jest tak, że szaman was demotywuje, wręcz przeciwnie, motywuje was do tego i zachęca, natomiast jeśli ktokolwiek jest wśród was, komu czuje, że to wystarcza i można powiedzieć, nie chciałby odkrywać przed samym sobą większej świadomości, w zasadzie tak to można skwitować, no to po prostu zatrzymajcie się w tym momencie i poczekajcie na taki moment, kiedy będziecie czuli, że jest to dla was. Po prostu. Bez ciśnienia, ponieważ no, mimo że to jest dopiero pierwszy kod, ale tutaj nieoczekiwanie się pojawia, nieoczekiwanie dla szamana nawet, no w zasadzie takie możliwości, które mogą zmienić w ogóle postrzeganie, ale mogą być takie kłopotliwe w akceptacji.
Na początku przez tych, którzy mogą tego doświadczyć, bo to nie znaczy, że każdy ten proces przejdzie, każdy do tego miejsca dojdzie, natomiast z pewnością no, może się posypać, że tak powiem, wyobrażenie dotyczące każdego z Was, tego czym jesteście, kim jesteście, konstruktu rzeczywistości. Oczywiście szaman mówi wiele na ten temat, ale zdaję sobie sprawę z tego, że jego mówienie, a to, co wy słyszycie w tym wszystkim, to jeszcze jest czasami tutaj olbrzymia odległość. Natomiast w momencie, kiedy zaczynacie sami odkrywać te karty, nie jesteście już zdani na kogokolwiek, napierdzielanie do puszki, również szamana, no to jest to zupełnie, zupełnie co innego. Taki etap bezapelacyjnie się zbliża dla tych wszystkich, którzy no taki punkt chcą przekroczyć w swojej świadomości, ale apeluję do tego, żeby to była decyzja istoty, a nie zakręcenie operacyjnego ego, które tutaj chciałoby no, czasami wiedzieć wszystko i wykorzystać to po to, żeby móc, można powiedzieć, dalej świetnie funkcjonować. No i to tyle, bo dzisiaj no, w zasadzie myślę, że to wystarczy. Szaman tą aktywację też robi, wspomaga, można powiedzieć, więc sobie tak postanowił, że te 40 plus 4 i plus 1, no jeszcze raz się pomylił, no więc trochę, no jeszcze raz przestawił literę, więc w zasadzie pewno to będzie jeszcze trochę mu zostało, może nawet przed północą, no nawet na pewno nie wyrobi, ale to już nie ma znaczenia. To będzie mieć odbębnione na jutro może. Przy okazji, bo jutro wracamy, więc znaczy wracamy, się przemieszczamy do Kazimierza na chwilę przed szkołą, więc pewno też taki mocny, gorący dzień będzie. Jeszcze może się uda szamanowi na wschód słońca 13, 14 raz w tym roku. No i może pierwszy zejdzie też. Dziś już było łatwiej, nie było takiego tłuczonego szkła, bo dzisiaj już tak dość ciepło i bez wiatru, więc ten śnieg tak, no nie powiem, że topniał, bo jest twardy jak beton, nawet tam, gdzie jest na słońcu, tam gdzie na słońcu to troszkę mniej, ale poza tym jest no taki twardy jak beton, bo w nocy jeszcze mamy przymrozki. Nie za duże, ale tak do 2 stopni. To na górze może być i 5, bo to jednak jest różnica wysokości. No i co? Także w zasadzie no, takie info na początek przełamujące właśnie tutaj praktykę pierwotnych kodów źródła. Z jednej strony taka właśnie prośba do Was jako no, całości zupełnie przejawionych istot tutaj w ciele, żeby po prostu nie wkręcać się, tylko potraktować to bardzo odpowiedzialnie, dlatego że jest to no, bardzo mocna praktyka. No i też przy okazji Was zachęcam do tego, żebyście w takiej drugiej turze, może nie od razu, niekoniecznie dziś czy jutro, ale dzielili się swoimi doświadczeniami też z szamanem, bo to jest ważne. Z jednej strony oczywiście ja się bardzo cieszę, bo też mam jak gdyby w tą przestrzeń taką no, zweryfikowaną do końca pewien wgląd, ale zaznaczam, że jest to bardzo ważne również dla tych, którzy się tego podejmują, podzielenia się z tym, bo mają dzięki temu możliwość, można powiedzieć, jeszcze raz zetknięcia się ze swoim doświadczeniem trochę bliżej i dzięki temu no, być może mogą zobaczyć coś, co wcześniej umknęło, albo otworzyć coś, co nie do końca wcześniej postrzegali jako jakiś taki obszar no, przestrzeń Przestrzeń możliwości, tak to nazwijmy. Także myślę, że, znaczy myślę, to szaman nie ma wątpliwości, że jest to bardzo istotne. Sami do tego możecie potem wrócić z perspektywy, natomiast póki co ta pamięć jest mocno, tego ramu my mamy bardzo mało i takie doświadczenia głębsze uciekają tak jak sen, kiedy nie zrobimy sobie, nie otworzymy sobie tutaj możliwości na to, żeby móc wrócić do tego miejsca, no to to gdzieś tam z czasem umyka. Natomiast na pewno warto zostawiać sobie możliwość penetracji takich przestrzeni. No tyle, no w zasadzie nie ma sensu tutaj mówić i tego powtarzać. Kto słyszy, to usłyszy, a kto słyszy i nie próbuje, no to nawet nie będzie miał świadomości, co mu umknęło. Może kiedyś będzie tylko miał świadomość, że mu umknęło jednak wiele, ale to, co umyka, to już raczej jest nie do uchwycenia. Można się cieszyć z tego, co się zrobiło, ale z pewnością z tego, co się nie zrobiło, jakiejś wielkiej uciechy i euforii nie ma. Także to tyle na ten temat. No i co? I dziś, tak jak powiedziałem, szaman wraca do swoich karteczek, bo jeszcze mu 12 i 5, czyli co najmniej 17 zostało, to trochę jest. No, ale to już z górki, jak się nie pomyli, to mu się rzadko zdarza, no ale dziś się zdarzyło. Dodać. Już całkiem pokaźny plik tutaj jest. No w zasadzie kilka, więc będziemy mieć dużo, dużo dobrego papieru, z którym coś trzeba będzie zrobić. No to co? Życzę Wam dobrej nocy. No i pamiętajcie też o tym, co szaman wczoraj mówił. Ci, którzy wchodzą w ten drugi etap, jednak ze świadomego wyboru, to spróbujcie coś zmienić.
Czyli wejść w jakąś inną częstotliwość, czy to poprzez wysilenie się jednorazowo i napisanie trochę więcej, czy znacznie więcej, czy być może odsłoni się Wam zupełnie inna możliwość. Powoli w zasadzie wszyscy wchodzą w taki obszar, w którym no, przynajmniej na potencjale jest możliwość, czy macie możliwość funkcjonowania na poziomie rozpoznania takiego no już bardziej permanentnego, może jeszcze nie permanentnego, ale takiego no bez wątpliwości, może tak to nazwijmy. No i też ci, którzy jeszcze mają jakieś smoczki typu papierosy, tak rzucasz tam szaman, to znaczy papierosy w sensie palą, im takie info na przestrzeń, że pora już to zostawić. No, to nie są łatwe procesy, jak najbardziej. Trzeba do tego dojrzeć, ale tak szaman wychwycił, że niektórzy powoli do tego dojrzewają, więc niech nie przegapią tego momentu, bo potem następny może się pojawić gdzieś no, w bliżej nieokreślonej przyszłości. No i tyle. No, na pewno nie jest to nic jakiegoś euforycznego, no, chociaż przyzwyczajenie jest. Szaman kiedyś jako taki dość nałogowy palacz wie, o czym mówi, nie jest to coś, co jest mu nieznane, więc no, zachęcam tych, którzy przed taką możliwością stoją, żeby to zostawić. No i to tak właśnie na koniec sobie szaman przypomniał takie info na przestrzeń rzucone, gdzieś może znajdzie jakiegoś adresata. No i tyle, moi mili. Nie wiem, jak to jutro, bo jutro to przypuszczam, że gdzieś w drodze będziemy o tej porze, chociaż może już będziemy na miejscu, no ale zobaczymy. Nie wiem, czy szaman będzie mieć jakiś power na audycję, tym bardziej, że no tych treści to jest trochę. No ale zobaczymy. Jak to z szamanem nigdy nie wiadomo, na tą chwilę przynajmniej. Dobrej nocy Wam życzę. Do zobaczenia, usłyszenia.